Dzień dobry. Dzisiaj przepis na prostą keto pizzę. Dodaj swoje ulubione dodatki i mamy danie gotowe. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Potrzebujemy dwóch całych jajek, które wbijamy do szerokiego naczynia, około piętnastu gramów babki jajowatej, trzydzieści gramów tartej mozzarelli, polecam jeszcze drobniej tartą, około pięćdziesiąt gramów sera mascarpone, może być również kremowy serek śmietankowy. Całość doprawiamy solą i dodajemy proszek do pieczenia. Mieszamy. Konsystencja będzie na początku rzadka. Tak przygotowane ciasto odstawiamy na około pięć minut. W tym czasie przygotujemy blaszkę do pieczenia i wykładamy ją kawałki papieru. Wykładamy przygotowane ciasto i rozsmarowujemy za pomocą łyżki, tworząc koło. Ciasto będzie się trochę lepiło do łyżki, więc można ją moczyć w wodzie lub tłuszczu, wtedy bez problemu wyrównamy wierzch. Tak przygotowany spód wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około piętnaście osiemnaście minut. Wyjmujemy i dodajemy ulubione dodatki. U mnie na szybko dzisiaj jest to passata pomidorowa, trochę zielonych oliwek, plasterki czerwonej cebuli oraz ser mozzarella tarty. Drobniej tarta mozzarella ładnie się rozpuszcza i mam wrażenie, że lepiej się ciągnie, jak jest gorąca. Wstawiamy ponownie do piekarnika na około pięć do dziesięciu minut, aż góra się ładnie zarumieni. Gotową pizzę kroimy na kawałki. Życzę smacznego i zapraszam do obejrzenia moich pozostałych przepisów oraz do zostawienia komentarza.